Pomódl się dzisiaj wspólnie razem z nami. O Święta Rito, Ty, będąc posłuszna rodzicom, zgodziłaś się na stan małżeński i stałaś się prawdziwym wzorem małżonki chrześcijańskiej. Oto stoję przed Tobą, by otworzyć me serce, które potrzebuje pomocy Boga i Twojej opieki. Ty, któraś przez wiele lat cierpiała niezasłużenie w życiu małżeńskim, uproś dla mnie u Pana potrzebną mi siłę, abym mogła być wierna Bogu i mojemu mężowi. Zaopiekuj się nami, uświęcaj naszą pracę, błogosław każdy nasz zamiar, aby wszystko było na chwałę Boga i dla naszego dobra. Niech nic nigdy nie zniszczy naszej zgody. Święta Rito, niech dom nasz będzie obdarzany pomyślnością. Niech go strzegą aniołowie pokoju. Niech nie będzie w nim nieporozumień, lecz niech króluje miłość, ta miłość, która łączy dwa serca, która wiąże dwie dusze zbawione przez krew Chrystusa. Przedstaw Panu tę modlitwę, o Święta Rito, i spraw, abyśmy ja i mój mąż pewnego dnia mogli chwalić Boga w niebie. Amen.